Przyjechaliśmy nad Bagna Biebrzańskie, żeby spotkać się z Joanną Gałecką, malarką, której wystawa jest w programie VII Forum Humanum Mazurkas.
Chciałabym pokazać ją gościom Forum Humanum Mazurkas, no bo jest moją ulubioną malarką.
Główny motyw wystawy to właśnie dzika przyroda bagien biebrzańskich.
No, lubię jej malarstwo, a też lubię z nią rozmawiać o sztuce, dlatego że się przy niej dużo uczę.
Chcemy porozmawiać z artystką o jej twórczości na tle natury, którą ona najbardziej lubi.
Ja się zresztą tak zawsze staram, żeby te obrazy nie były tylko takim obrazkiem tylko i wyłącznie dla oka. Jeżeli nawet dla oka, to żeby zawierały jakieś takie rzeczy, które nie są takie do końca oczywiste. Ale poza tymi sprawami takimi czysto wizualnymi chcę zawsze coś tam ukryć. I czasem jestem bardzo zaskoczona, jak ludzie, którzy nawet nie zajmują się sztuką, jak potrafią trafnie określić te moje uczucia, te moje refleksje, te moje stany, widocznie muszą się z nimi jakoś utożsamiać.
Joanna urodziła się i wychowała w pobliskiej okolicy, w małym miasteczku Mońki. Samorodny talent uwidocznił się już w dzieciństwie i on poprowadził ją najpierw do Liceum Plastycznego w Supraślu, a potem do Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Studiowała kolejno na Wydziale Grafiki, potem na Wydziale Malarstwa. Ostatni dyplom uzyskała w 1994 roku. Malarstwo sztalugowe, pastelowe, czasem drzeworyt uprawia zawodowo. Z tego żyje i to jest jej największą pasją. Mieszka obecnie w gwarnym i inspirującym Krakowie, ale często odwiedza swoje rodzinne Podlasie. Obrazy Joanny Gałeckiej to dojrzałe, nowoczesne malarstwo realistyczne. Artystka czerpie z wynalazków i pomysłów takich kierunków sztuki jak impresjonizm, ekspresjonizm, syntetyzm, modernizm krakowski z przełomu XIX i XX wieku i późniejszy koloryzm polskich kapistów. Czerpie i przetwarza na swój język sztuki. Artystka, chociaż kształciła się w środowisku kolorystów, nie przyjęła w całości ich credo.
Lubi cyzelować swoje dzieła i starannie je komponować. Przywiązuje dużą wagę do rysunku, a ruchy jej pędzla są uważne w układaniu barwnych farb olejnych. Kolorami buduje nastrój obrazu, ale czasami lubuje się w świecie monochromatycznych mroków. W zależności od tematu stosuje różne stylistyki. Obrazy w stylistyce modernistycznej są pogodne, kolorowe i dekoracyjne. Pejzaże biebrzańskie podane w stylistyce syntetyzmu Gauguina, malowane płaskimi plamami barwnymi, są melancholijne, liryczne i poetyckie, z kolorami natury, gdzie światło ziemi, wody i nieba jest jednością w momencie dnia czy konkretnej pory roku. W cyklu prac poświęconych cygańskim tancerkom Joanna Gałecka zastosowała bardziej ekspresyjną stylistykę, używając kontrastowych, soczystych barw czerwieni, zieleni, bieli i czerni. W odróżnieniu od malarstwa olejnego, pastele artystki są bardziej jednorodne w swej stylistyce. Kartony wypełnione są po brzegi kilkoma nakładanymi jedna na drugiej warstwami suchej kredki pastelowej. Wygląda to czasami jak oprawiony w ramę i szkło gobelin. Ogrody i kwiaty, bazary i uliczki Turkmenistanu, pejzaże krakowskie, bagna biebrzańskie. Pastele Joanny Gałeckiej są absolutnie wyjątkowe na tle współczesnego polskiego malarstwa. To wszystko widzimy na obrazach Joanny Gałeckiej. Spotkanie z nią w otoczeniu żywej przyrody bagien biebrzańskich spowodowało, że spojrzeliśmy głębiej, uważniej na dzieła artystki i zrozumieliśmy lepiej ich prawdę, magię, mistycyzm i poetykę.